Cicho, czekaj, poczekaj sekundę, poczekaj na linii.
Deszczowo, na termometrach piętnaście stopni nad morzem, dwadzieścia na Mazowszu, do dwudziestu na Suwalszczyźnie.
Kręcę, wiesz?
Powoli, ale
Na prognozę pogody zaprasza Polska Żegluga
Eee, gdzie ja jestem? Ja ci powiem.
Feries kropka p l.
Eee,
Wakacje zaufaj ekspertowi.
czekaj. Muszę, muszę się znaleźć, muszę się znaleźć. Eee, w Szczucinie. Szczucin. Nie, Szcze, nie, nie Szczecin, bo mylą, wiesz, można mylić e, tutaj tą, tą wodę, można tą wodę pomylić ze Szczecinem, ale nie, nie, tyle tej wody nie ma. To jest Szczucin. Co? No na, na Jędrzeju, wiesz? O, ale tu woda jest masakra, człowieku, masakra. Czekaj, wajchę, wajchę, wajchę zmienię. No, wylało to normalnie chyba na pół kilometra. Bo w Ostrowie? O dziewiętnastej gdzieś. No, straż, straż tej. Straż tej i nic. O, jak tu przeleje, to ale ich zaleje. Ja, pi, ja pierniczę, cały domek pójdzie z dymem. Wszystko w piorun. Do, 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 do dachu.